Hejka kochani, e, witam Was w pierwszy dzień lata. Jest bardzo pięknie, zresztą widzicie, jaki mam outfit, też taki specjalnie, żeby mógł e, podkreślić moją ładną opaleniznę pierwszą. A dzisiejszy podcast będzie o temacie bardzo letnim, bo będzie o pszczołach i o G M O, bo to jest bardzo popularny temat ostatnio. I stwierdziłam, że, że wszyscy będziecie chcieli poznać e, moją opinię, będziecie chcieli wdać się ze mną w dyskusję na ten temat. No więc tak, pierwszą rzeczą, którą usłyszałam na ten temat, było to, że G M O jest niedobre e, i że powinni całkowicie zakazać genetycznej modyfikacji żywności. I e, też słyszałam, że, że ponieważ e, nie będzie e, G M O zabija pszczoły, to za jakiś czas będziemy całkowicie pozbawieni miodu. Ja chciałam powiedzieć, że tak, moje zdanie numer jeden jest takie, że ja nie lubię miodu, nie jem miodu, bo miód zawiera dużo cukrów, a jak wiadomo, cukry zamieniają się w tłuszcz, a tego nie lubimy. I patrzcie, to jest słoik miodu, jest e, prawie pełny, no może nie prawie, no ale dobra, mam go od trzech lat i słodzę nim tylko kawę mojej mamy, jak do mnie przychodzi, więc sorry, ale e, miód nie jest mi do niczego, niczego potrzebny. A po drugie, pszczoły są obrzydliwe. Pszczoły są obrzydliwe, wlatują do domu, kiedy są otwarte okna, zaplątują się we włosy, a potem leżą takie martwe na parapecie i to jest obrzydliwe, to muszę wtedy sprzątać. Więc, więc dlatego uważam, że, że chyba w G M O nie ma nic złego, jeżeli i takie, takie skutki powoduje. Um, a druga rzecz, ja uważam, że jest wszystko w porządku z tym G M O, bo e, podobno to jedzenie, które, które jest genetycznie modyfikowane, ono jest łatwiejsze w transporcie, bo się nie niszczy e, i że na przykład naukowcy wymyślają, żeby, żeby na przykład ten ryż był bardziej, miał, miał więcej witamin i żeby był zdrowszy i, i że to jest super, że w sumie tak naprawdę taka żywność, która jest, znaczy te rośliny, które są zmodyfikowane genetycznie, są odporne na różne szkodniki i tak naprawdę więcej osób może się nimi najeść i, i może nawet to jest w przyszłości jakieś super rozwiązanie dla głodujących ludzi w Afryce, bo na przykład jak wynajdziemy taką roślinę, która będzie mogła rozwijać się w takiej suchej glebie, na takiej afrykańskiej ziemi, to oni będą mogli sobie jakieś takie rośliny wyhodować tam i wtedy nikt nie będzie głodny i oni będą mogli być wtedy szczęśliwi, no nie? Bo po co są te wszystkie akcje w telewizji, które mają pomagać ludziom tam trzeciego świata? No, więc ja uważam, że, że to jest super i że, że naukowcy, gdyby e, było w tym coś złego, wcale by wcale tego by nie, nie wprowadzali i nie wmawiali nam, że, że to jest dobre, co nie?
No więc e, ja wiem, że dzisiaj taki trudny temat poruszyliśmy, ale, ale, ale myślę, że czasami trzeba, no nie? Nie możemy rozmawiać tylko o, o takich rzeczach miłych, przyjemnych i, i słodkich, ale też czasami trzeba tak y, ten... Wiem, że na pewno tęsknicie za moją przyjaciółeczką Kitty, ale no mm, trochę musiałam zrezygnować z tego, bo, bo, bo jestem już w sumie dorosła i, i ten, i teraz trochę będzie poważniej. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że miło Wam się słuchało mnie i czekam na e, komentarze pod, pod wideo. A także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Także hejka kochani!